Witajcie, moi drodzy. W tym krótkim wideo chciałem Wam pokazać, jak na zupełnie nowym, otworzonym dopiero koncie wykonać pierwsze czynności administracyjne, aby zacząć działać systemem i jak rozpoznać najważniejsze czynności związane z obsługą naszego konta. Ja już w tej chwili zalogowałem się do naszego nowo założonego konta testowego. Obejrzałem reklamę startową, która wcześniej się pojawiła, przyszedłem do naszego biura i w tej chwili pierwszą rzeczą, jaką powinienem wykonać, to jest zapewnienie sobie dziennej aktywności, czyli obejrzenie 10 kolejnych reklam umieszczonych w systemie przez innych reklamodawców. Jak widzicie tutaj na naszym dashboard mamy informację o tym, że nasze konto nie ma kwalifikacji, na czerwono jest i timer, który odlicza czas kwalifikacji, jest zamknięty na czerwono, więc musimy wejść albo w czerwony przycisk Surf, albo tutaj Start Surfing i dokonać obejrzenia 10 kolejnych następujących po sobie reklam umieszczonych w systemie przez innych reklamodawców. Taka czynność spowoduje przedłużenie ważności naszego konta o kolejną dobę. Ważność konta to jest po prostu możliwość uzyskiwania zarobków w systemie. Ta aktywność jest konieczna, aby system miał odpowiedni poziom konsumpcji reklamy, która jest umieszczana przez innych reklamodawców w systemie. Jak widzicie, wcześniej wykonałem kilka klików, żeby nie przedłużać tego wideo. W tej chwili kolejny raz obejrzałem reklamę. Aby ją zamknąć i zakwalifikować, zaliczyć do obejrzeń, musimy znaleźć dwa podobne obrazki, jeden z nich z tych podobnych kliknąć i w tej chwili mogę już przejść do naszego konta. I jak widzicie, aktywność została podtrzymana. Mam w tej chwili niecałe 24 godziny, tak jest celowo ustawione w systemie. Niecałe 24 godziny na to, aby nie robić więcej już tak naprawdę nic. Jeżeli chcę, posiadam na przykład zakupione pakiety AdPack, które dla mnie zarabiają i do kolejnego klikania tych 10 reklam zostało mi 23 godziny i 34 minuty. Jak zapewne już zdążycie się zorientować, mamy tutaj kilka sposobów działania w systemie. Możemy zacząć, tak jak ja w tej chwili, na zupełnie darmowym koncie i na przykład zacząć swoją przygodę od zarabiania drobnych kwot w Cashlinks. Cashlinks to są reklamy, które są uruchamiane i wstawiane do systemu Traffic Monsoon przez innych reklamodawców, którzy chcą się tylko i wyłącznie czysto reklamować, nie muszą zarabiać na tym. Zarabiają na tym pośrednio dzięki skuteczności swojej reklamy, natomiast umieszczają, kupują w tej opcji tutaj po lewej stronie Cashlinks, kupują reklamy Cashlink, które będą się pojawiały u nas na pulpicie dokładnie w tym miejscu. I codziennie wchodząc po kilka razy możemy tutaj zobaczyć albo jakąś taką właśnie jak teraz jedną pojedynczą reklamę, albo są ich dziesiątki, nawet setki tutaj na tej podstronie, dlatego warto tutaj często zaglądać. Specyfiką tej usługi jest to, że musimy być szybcy klikając ją, ponieważ ona pojawia się, ta sama reklama wielu użytkownikom naraz i zaliczy ją i zarobi na niej dopiero tylko ta osoba, która po prostu wykona to szybko, ponieważ jest to sposób szybkiego dostarczania ruchu do stron internetowych Dla reklamodawców, no i z uwagi na specyfikę tej usługi nie ma tutaj rezerwacji czasu. Jeżeli reklama się pojawiła u nas na koncie, to ona się pojawia również równolegle na kontach innych użytkowników, dlatego musimy się pośpieszyć i nie zwlekać z jej kliknięciem oraz z wpisaniem kodu na końcu potwierdzającego obejrzenie tej reklamy. Także musimy tutaj wykazać pełną aktywność i w ostatniej sekundzie szybko wprowadzić kod weryfikacyjny, żeby ją zaliczyło nam do zarobków. Więc ja za chwilę to zrobię. Postaram się to zrobić 527. Szybko i zatwierdzić i jak widzimy, udało mi się. Mam tutaj informację o tym, że została zaliczona ta reklama i <clears throat> w tej chwili więcej cashlinków nie ma, ale tak jak mówię, kilka razy na dobę są wysypy tych cashlinków. Jak widać, 2 centy pojawiły się już na moim koncie. <clears throat> Widzimy tutaj, że z usługi Cashlinks właśnie zarobiłem 2 centy, 2 centy łącznie zarobionych i 2 centy do wypłaty. Oczywiście na początku nowe konta mają limit, jeśli chodzi o minimalną wypłatę 2 dolarów, więc na razie nie mogę tego zrobić, ale gdybym więcej poklikał, to mógłbym sobie tą pierwszą wypłatę już zlecić. Także tak wygląda start. Najpierw klikamy, potem możemy sobie wyklikać zawsze cashlinki. Kolejnym modelem biznesowym, który jest fajny dla osób, które dopiero zaczynają i jeszcze nie mają umiejętności ani wiedzy takiej, żeby polecać system innym osobom, to na pewno będzie zakup adpacków. Adpack jest takim pakietem reklam, który jednocześnie zawiera w sobie 20 wyświetleń banera i 1000 kredytów wymiany ruchu, czyli 1000 gwarantowanych odwiedzin naszego linku, naszej strony internetowej, którą dodamy do systemu. Natomiast niezależnie od tego, czy z tej reklamy korzystamy, czy nie, na jakim poziomie jesteśmy marketingowo, nie musimy być specjalistami, możemy zarabiać z firmą dzięki podziałowi zysków w firmie. I taki adpack będzie dla nas generował za każde wydane 50 dolarów na reklamę, na taki pakiet, będziemy zarabiać 55 dolarów finalnie, czyli 110% z naszego wkładu w reklamę. Jest to zysk niegwarantowany, natomiast od roku ten zysk tak działa, firma rozwija się bardzo prężnie, to możecie sprawdzić i na grupach facebookowych, i pytając ekspertów. Także jest to na dzień dzisiejszy bardzo ciekawy sposób również zarabiania, przy okazji reklamując się albo odwrotnie, reklamowania się bardzo skutecznego i przy okazji zarabiania, czyli zwrotu naszego wkładu poniesionego na promocję jakichś swoich biznesów. Aby dokonać zakupu takiego adpacka, musimy sobie wejść Setup New Banner Ad i tutaj <clears throat> często pytacie mnie na początku, jeżeli nie mam nic do reklamowania, to co ja mogę reklamować? Są dwie metody, które mogę Wam polecić. <clears throat> Pierwszą sprawą jest przede wszystkim ustawienie sobie tutaj tej średniej, najbardziej popularnej rozdzielczości banera, a drugą zastanowienie się właśnie, co chcielibyśmy reklamować. Jeżeli nie mamy nic do reklamowania, to tak zgodnie z tą instrukcją tutaj możemy po prostu zrobić kopiuj wklej Przepisać sobie tytuł kampanii, wkleić go tutaj, przepisać sobie link docelowy, który jest naszym linkiem polecającym, linkiem referencyjnym do programu. <clears throat> I trzeci link to jest link do przykładowego banerka trafikowego, który będzie symbolizował tą naszą reklamę i w ten sposób ona się będzie wyświetlała. Natomiast target link to jest link, do którego będzie odesłany reklamobiorca, osoba, która ogląda naszą reklamę. Tu jest bardzo istotne, żebyście przemyśleli właśnie to, bo możemy po prostu skopiować z tego przykładu nasz link polecający, ale taka reklama z punktu widzenia marketingowego i przesycenia podobną reklamą systemu będzie mało skuteczna. Mamy od jakiegoś czasu w naszej grupie Facebookowej, serwuje nam tutaj system i zrobię save.
Który
Zostanie nasza reklama wstępnie sprawdzona przez system i po tym sprawdzeniu będziemy mogli już tak naprawdę dokonać zakupu adpacka. Jak zobaczycie tutaj widnieje status pending, czyli oczekujący. Administracja systemu ma czas na sprawdzenie, czy link jest poprawny, nie jest szkodliwy, jest zgodny z regulaminem. Od kilku godzin do czasami kilkunastu godzin to trwa. Także tym się nie sugerujcie, nie przejmujcie. Już w tej chwili tak naprawdę możecie dokonać zakupu adpacka, a ta wasza reklama po prostu ruszy w momencie, kiedy zostanie zaakceptowana. Żeby kupić adpack, wchodzimy w Buy AdPack, wybieramy ilość tych adpacków, na przykład 100, wybieramy procesor płatności, jeżeli na PayPalu mamy już zgromadzone środki wcześniej, to dobrze, jeżeli nie, to możemy sobie tutaj dzięki temu przyciskowi Preview podejrzeć, ile tak naprawdę byśmy potrzebowali na przykład dolarów na taki zakup i taką kwotę, bo to jest prowizja za wpłatę, którą pobiera niestety PayPal, tego nie pobiera Traffic Monsoon. Musimy sobie to na początku wkalkulować i taką kwotę przygotować po stronie PayPala. I w momencie, kiedy klikniemy Pay Now, zostaniemy przekierowani do PayPal, tam się logujemy, potwierdzamy naszą płatność i adpaki pojawiają się na naszym koncie. Ja sobie w tej chwili powrócę, nie będę już tutaj się logował i oczywiście robił tej płatności na testowym koncie. W momencie, kiedy zakupimy adpaki, one się pojawią tutaj, również tutaj. Będziemy mieli informację o tym, ile ich jest i dzięki tej kwalifikacji, którą zrobiliśmy, one co godzinę będą nam naliczały. Jeżeli kiedyś zapomnimy tego wyklikać, bo to też o to często pytacie, to po prostu adpaki nie pracują. One mają nadal ten sam potencjał zarobkowy, czyli zarobią finalnie 55 dolarów. Natomiast jeżeli 2 dni zapomnieliśmy klikać, to 2 dni później uzyskamy ten potencjalny zwrot z naszych adpacków. Będziemy mogli również w My Sharing Positions sobie tutaj na bieżąco podglądać, one się tutaj pojawią i będziemy mieli co godzinę na nich widoczne naliczenia i zyski. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o od początki działania w systemie. Oczywiście można również, trzecim modelem biznesowym jest polecanie systemu. Mamy 10% od prowizji od wszystkich osób, które się u nas zarejestrują, dlatego tym bardziej warto jest zainwestować na początku w taki dobry landing page, który będzie prowadził Waszych przyszłych klientów do rejestracji i wprowadzał ładnie w cały temat naszej platformy, ponieważ to bardzo Wam da dużego napędu da Waszemu biznesowi, a jednocześnie odciąży Was mocno w pracy, bo oni tam przeczytają i zobaczą większość tego, o co będą na początku pytać. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i zachęcam do promowania Traffic Monsoon i budowania swojego biznesu, swojej przyszłości z tą platformą. Dzięki, do usłyszenia w następnym.